Cześć Matylda! Co tutaj robisz?
O, dzień dobry, szalony panie awokado. Zrywam sałatkę szparagową do naszej turbo szybkiej sałatki.
O, hurra! Miam, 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 miam! Lubię turbo szybkie sałatki!
Lubisz turbo szybkie sałatki? No nasza będzie dzisiaj z dodatkiem fasolki szparagowej. Zobacz, ja już tu troszeczkę zerwałam. Mamy dwie odmiany. Popatrz, fioletową i żółtą.
O! O! Wyglądają podobnie, tylko inne kolory.
Dokładnie tak. Fasolka szparagowa fioletowa, niestety jak ją będziemy gotować, zmieni kolor, ale przyznaj, że taka surowa wygląda ślicznie.
Piękna jest, no!
Kolejnym składnikiem naszej sałatki będą pomidorki cherry, więc zapraszam Cię do szklarni.
O, hurra! Lubię pomidorki!
Dotarliśmy do szklarni i obrywamy pomidorki koktajlowe, tak zwane pomidorkami cherry.
Cherry.
Zobacz, wyglądają jak zwykłe pomidorki, <laughs> tylko malutkie i do sałatki możemy dać całe albo przeciąć je po prostu na pół.
Tylko malutkie są.
Obrywamy wszystkie czerwone. Zobacz, tu jeszcze mamy kilka zielonych, które zostawimy, bo nam zapewne dojrzeją. Dobra. Jeszcze możemy oberwać z drugiego krzaczka kilka sztuk, żeby nasza turbo szybka sałatka była słodsza. I coś Ci pokażę. Zobacz, mamy kilka odmian pomidorków cherry. Te są pomidorki cherry czarne, a te czerwone.
Ła!
Także nasza turbo szybka sałatka będzie kolorowa.
Super!
Mamy fasolkę, mamy pomidorki, idziemy po liście buraka naciowego.
Hurra!
Jesteśmy przy rabatce z selerem i z burakiem naciowym.
A który to burak, a który to seler?
Zaraz pokażę. To jest seler naciowy, ten zielony.
O!
Musimy szybko zrywać, bo zobacz, tutaj gąsienice też się do niego dobierają. Popatrz, jakie wycięły śmieszne otwory w liściach.
Bo też chcą jeść. Miam, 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 miam.
Też chcą jeść, dokładnie tak, ale my tutaj je dzisiaj wyprzedzimy. I nasz seler i burak naciowy zastąpi co? W sałatce
Sałatę!
sałatę. No właśnie. Kilka jeszcze liści buraka naciowego.
Dajesz mi zagadki, nie zawsze wszystko zgaduję.
No ale przeważnie Ci się udaje.
No.
O, zobacz, jakie piękne, zdrowe, pożywne liście zawierające mnóstwo witamin.
Ła!
No to mamy fasolkę, mamy pomidory, mamy liście selera i liście buraka. Teraz idziemy po świeże oregano do naszej rabatki pizza ziołowa.
Dobra!
No i jesteśmy przy naszej rabatce pizza ziołowa. Szukamy oregano.
Tu jest oregano.
Znalazłeś. No wspaniale. To teraz musimy oberwać kilka łodyżek. O.
Ale pachnie.
Prawda? Wystarczy tylko poruszać tak krzakiem
No. Niesamowicie.
i zapach oregano od razu się unosi, aż kręci w nosie.
Tak.
Kilka łodyżek świeżego oregano, który dopełni naszą turbo szybką sałatkę. Hop. Powąchaj.
Pachnie, prawda? Dobra, i patrzymy, co mamy. Mamy chyba wszystkie składniki. Liście selera naciowego, buraka naciowego, fasolkę szparagową, fioletową, białą, pomidorki cherry, czerwone, czarne i świeże oregano.
Hurra!
A resztę dodatkowych składników mamy w naszej kuchni, czyli oliwa z oliwek, cytrynka, sól i pieprz i nasiona słonecznika.
Ła!
To idziemy do kuchni.
Super! Dobra!
Jesteś już?
Tak, jestem i bardzo czekam na turbo szybką sałatkę.
No dobrze, a ja czekając na Ciebie ugotowałam już fasolkę.
O!
Pamiętasz, jak mówiłam, że fasolka szparagowa pod wpływem gotowania się zmieni kolor?
Tak, mówiłaś.
No to popatrz, tu mamy fioletową, tą, którą żeśmy zrywali wspólnie z rabatki, a zobacz, ta jest zielona, ugotowana, a to jest ta sama fasola.
Mhm.
Zobacz, jak zmieniła kolor.
No, bardzo.
Dlatego musimy też pamiętać, że jak fasolkę szparagową ugotujemy, to musimy ją wyjąć natychmiast do miski z zimną wodą, żeby ją zahartować.
O!
A tym samym, żeby nam się jeszcze nie gotowała i nie była taka miękka, niesmaczna, tylko chrupiąca.
O, super!
Bo my lubimy, jak nasze turbo szybkie sałatki są chrupiące.
Chrup, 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 chrup!
No i fasolka żółta nie zmieniła koloru, cały czas jest taka sama. Więc bierzemy fasolkę ugotowaną i będziemy kroić tak na 3, na 4. O, kawałeczki, zobacz, żeby nam się zrobiła taka w sam raz do chrupania.
Mhm.
Wsypujemy do naszej miski. Jeszcze troszkę fasolki. Nasza turbo fasolka będzie, sałatka będzie super turbo zdrowa. Dobrze. Zobacz, z naszych szparagów fasolkowych powypadały, zobacz, fasolki.
No tak, właśnie małe nasionka.
Małe nasionka. Tak. Teraz zamiast sałaty wrzucimy co? Pamiętasz, co żeśmy zrywali, jakie liście?
Liście selera naciowego i buraczka naciowego.
Sel, sel i buraczka. Wspaniale. Łodyżki też możemy pokroić nożykiem, bo są chrupiące i będą super smaczne w naszej sałatce. Tym samym liście buraka naciowego dodadzą nam czerwonego koloru. A resztę liści, tak, a resztę liści co robimy?
Tak, będzie ładnie wyglądać.
Zobacz. Jak zawsze z sałatą.
Rwiemy!
<laughs> Rwiemy. Dobrze, nasz drugi składnik gotowy. Teraz to, co zrywaliśmy w dużej szklarni.
Pomidorki, pomidorki szare albo koktajlowe.
Tak, my mamy dwie odmiany, przypomnisz jakie?
Czarne i czerwone.
Dokładnie, to jest czarny, to jest czerwony. Ja tak sobie myślę, wiesz co, że one są takie malutkie, że chyba wrzucimy je całe.
Dobrze, dobrze.
Co ty na to? No to wrzucamy. Ale pięknie nasza sałatka wygląda. I o, jeszcze tu nam się jeden liść buraka naciowego gdzieś zawieruszył, już go dorzucamy. No i na koniec nasze piękne listki zrywaliśmy na naszej rabatce pizza ziołowa, to jest oregano.
Oregano! Pachnące oregano!
Tak, z łodyżki tutaj zeskubuję same listki, bo łodyżki są twarde i ich raczej nie jemy. Chyba że ktoś ma bardzo duże i silne zęby, ale my nie. My łodyżki Zostawiamy, hop, tu wrzucamy, potem wyrzucimy je do kompostownika. No i dobrze, pora na nasze, jak zwykle, dodatki, które są stałe, czyli zaczynamy od żółtego, to jest cytrynka.
Dodatki! Cytrynka!
Kropimy naszą sałatkę <laughs> cytrynką.
Ła!
Trochę chyba <laughs> dostałeś po nosie.
Trochę dostałem po nosie.
Teraz z butelki wlejemy troszkę czego?
Oliwa! Oliwa z oliwek!
Oliwy, tak.
Pyszna oliwa!
Tak, a pamiętasz, dlaczego dodajemy oliwę z oliwek do sałatek? Żeśmy kiedyś już o tym mówili.
A żeby witaminki wyszły z niej.
Tak, dokładnie, bo niektóre witaminki przyswajają się właśnie dzięki tłuszczom, czyli musimy dodać oliwy z oliwek. Teraz będziemy mieli soli niedużo.
Sól!
Teraz będziemy to drugie, co kręci w nosie.
Pieprz! Piekący język!
Uważaj, bo zaraz możesz kichać. I na koniec cudne nasionka
Słonecznik!
słonecznik.
Uwielbiam nasionka słonecznika!
No dobrze, to damy takie dwie łyżki słonecznika. No i teraz już tylko zostało nam co? Wszystko?
Mieszanie!
Tak, pomagaj. O, jak zawsze, ja od razu czuję tą Twoją pomoc, jak mi pomagasz mieszać. Wszystko świetnie mieszamy. No powiem Ci, że wygląda to znakomicie.
Niam, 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 niam!
Pokażemy naszym widzom. Nasza turbo szybko sałatka składa się z fasolki szparagowej dwóch odmian, fioletowej i żółtej, pomidorków koktajlowych, czerwonych i czarnych, buraka naciowego, selera naciowego, nasion słonecznika i kilku listków świeżego oregano. Do tego dodajemy nasze składniki: cytrynkę, oliwę z oliwek, sól, pieprz. I nasza turbo szybko sałatka już.
Gotowa!
To teraz pora na co?
Niam, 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 niam!
No to pozwolisz, że ja posmakuję, jak ta nasza turbo sałatka nam wyszła.
Na próbowanie! Pychotka!
Pychotka. Same witaminy. Popatrz.
Wow!
Super. Jak zjemy naszą turbo szybką sałatkę, to musimy się udać do pracy, do ogrodu, bo mamy bardzo dużo pracy.
Dokładnie! Bardzo dużo!
To co, zajadamy?
Znowu Pafnucy zrobił różne wykopki.
<laughs> Pawnucy zrobił wykopki?
Tak!
O, no to rzeczywiście dużo pracy nas czeka. To po łyżce sałatki i ruszamy do pracy.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia, pa!
Pa!
No powiem Ci, że fasola jest super. Dam Ci najpierw powąchać. Zobacz, z oregano. Super, nie? Dobra, to zajadamy.